Ale wiem coś, też, co myślą sobie niektórzy z was. Ja pierdolę, młody Stuhr. No na pewno, za dwieście złotych w żywcu, kurwa, nie? No na pewno. Ale powiem wam, że mam z Maćkiem Stuhrem coś wspólnego, mianowicie ja też e, byłem aktorem. Byłem aktorem, naprawdę, zagrałem raz w Ukrytej Prawdzie i, i zagrałem najlepiej jak umiałem, nie? Ja patrzę, jak grają te kołki tam po prostu, wiecie, takie, każdy to Pinokio, nie? Dla mnie po prostu takie drewno beznadziejne, a ja tam po prostu wchodzę na wyżyny swojego aktorstwa i nagle woła mnie reżyser. Chodź Maciek, chodź. I ja wiedziałem, że tam będą pochwały leciały. I przechadzam się przez te drewno, mówię, patrzcie, frajery, kurwa, tak się gra, nie? Podchodzę, a reżyser mówi do mnie, Maciek, słuchaj, ja wiem, że my gramy tu gówno, ale kurwa, bez przesady. Także jednak stand-up, nie aktorstwo.